Doprawdy niewiele inwestycji miejskich w Poznaniu spotkało się w ostatnim czasie z takim atakiem hejterów i internetowych trolli, jak to miejsce, w którym znajdujemy się dzisiaj. Trudno w to uwierzyć, ale jeszcze niedawno był to parking. Dzisiaj jest to przepiękny, wspaniale umeblowany, zielony plac przed zamkiem, w dodatku z cudowną kawiarnią. Postanowiliśmy więc bliżej przyjrzeć się temu nowemu placowi Poznania. Zapraszam.
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony metamorfozą tego miejsca. Jako sędzia, który brał udział w pracach sądu konkursowego i w ocenianiu prac konkursowych, które wpłynęły na konkurs ogłoszony przez Centrum Kultury Zamek. Widzieliśmy pracę ileś na dziesiąt zgłoszeń. Wybraliśmy z tego kilka prac do drugiego etapu. Te założenia zarówno konserwatorskie, jak i wytyczne zamawiającego ubrali w te formy architektoniczne. I te prace ocenialiśmy i praca, która była faworytem i wygrała ten konkurs, od początku wszystkim nam się podobała, najpełniej odpowiadała na te potrzeby. Będąc tutaj, cieszy mnie to, że to miejsce zostało umeblowane, zagospodarowane. Jest tutaj podział na kilka stref. Te strefy się przenikają. Niby mamy otwarty przestrze-, otwartą przestrzeń, dziedziniec przymknięty pawilonem od ulicy Święty Marcin, otoczony z trzech stron budynkiem zamku, ale ta przestrzeń jednak jest częścią miasta. To miasto tu wchodzi, wchodzi odgłosami, słyszymy przejeżdżające tramwaje, przelatujące samoloty, ludzi spacerujących, jeżdżących rowerami, hulajnogami, także samochodami. Ten uspokojony ruch, to wszystko tutaj przenika, ale wchodzi w te przestrzenie poszczególne tego dziedzińca i go w pewien sposób strefuje. Niby wspólna przestrzeń, a jednak wydzielona. Możemy sobie teraz siedzieć tutaj, prowadzić rozmowę, obok ktoś pije kawę, tam ktoś kupuje bilety do kina. To jest właśnie chyba fajne w tym miejscu, ta, ta różnorodność. Tutaj przez dziesiątki lat był parking, przez kilka dni w roku odbywały się jakieś wydarzenia, które animowało Organizatorzy Centrum Kultury Zamek czy, czy jakieś wydarzenia typu Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Natomiast w większości dni roku to był po prostu zwykły parking. I być może to są utyskiwania osób, którym zabiera się tą możliwość e, takiego swobodnego dostępu samochodem do miasta, co jest akurat sprzeczne z ideą e, współczesnych miast, które zamykają się na ten ruch samochodowy. Oddajemy przestrzeń pieszym, jesteśmy przede wszystkim ludźmi chodzącymi, chcemy z tej przestrzeni korzystać w sposób bezpieczny, spacerowy, rekreacyjny.
Jesteśmy na otwartym dziedzińcu przed zamkiem. Główną rolę gra tutaj sama architektura zamku, która jest dopełniona zielenią, meblami miejskimi, wodą, funkcją kawiarni. Możemy po raz pierwszy od dziesięcioleci wejść do zamku przez sień przejazdową, także mocno poprawiła się dostępność. Pojawiła się też rampa dla osób korzystających z wózków. Cała przestrzeń jest zorganizowana na płasko, tak żeby było po prostu wszystkim wygodniej się tutaj poruszać. Pojawiły się też meble, na których już tutaj siedzimy. Są to za, za, zarówno meble ruchome, które y, widzimy już, że korzystający bardzo chętnie z nich korzystają, przestawiają sobie w różne grupki, ale też meble stałe, y, stabilne, na których można siedzieć, leżeć, y, obserwować y, tutaj otoczenie. Y, Mamy elementy wodne, czekamy jeszcze z uruchomieniem fontanny, bo pogoda cały czas dosyć tej wiosny kapryśna. Pojawi się też taka mgiełka tutaj. I co ważne, są poidełka, także każdy, kto jest spragniony, może tutaj przyjść i napić się czystej wody. Otwarty dziedziniec przed zamkiem jest przede wszystkim takim przedłużeniem zamku, taką przestrzenią codzienną, w której właśnie możemy przyjść, usiąść, odpocząć, spotkać się z kimś, ale organizujemy też tu takie kameralne wydarzenia. Przy okazji dużych festiwali, takich jak na przykład Etnoport, pojawią się tutaj właśnie mniejsze kameralne wydarzenia. Będziemy też organizować jakby tutaj specjalnie dedykowane temu miejscu eventy, takie jak na przykład już pierwszego czerwca Dzień Dziecka.
Kaferda wziął się stąd, że już w dwa tysiące dwudziestym roku razem z Pawłem postanowiliśmy, że otworzymy coś wspólnie. Paweł już wtedy razem z Marią, ze swoją partnerką, tworzył trzecią kawę, czyli kawiarnię na Jeżycach, na Polnej jeden. No i od tamtej pory zaczęliśmy myśleć, szukać lokalu, trochę do, dogrywać koncept, co to ma być dokładnie. Aż trafił się lokal. Znaleźliśmy go na Grobli i Dużo rzeczy później potoczyło się tak, jak to wygląda teraz. No nie ma generalnie jednej prostej odpowiedzi na to, czym wyróżnia się Kaferdam na tle innych kawiarni, bo bardzo dużo kawiarni w Poznaniu czy w Polsce ma wysokiej jakości kawę, wysokiej jakości jedzenie, wypieki. Natomiast my oprócz tych trzech fundamentalnych rzeczy chcieliśmy przede wszystkim dołączyć lokalną społeczność, która będzie mogła się tam spotykać, rozmawiać, plotkować, integrować, jakkolwiek to nie brzmi, i skupić się na gościnności i dostępności, czyli na tym, żeby specialty, czyli kawa najwyższej jakości, nie była tylko dostępna dla tych kawowych purystów, tylko żeby pani Basia z kwiaciarni też mogła wypić sobie americano z ziaren najwyższej jakości.
Jest taka moda w Poznaniu na troszkę inspirowanie się i kopiowanie na przykład berlińskich kawiarni. My oczywiście też patrzyliśmy na Berlin, jeździmy tam, ale stwierdziliśmy, że nie będziemy kopiować, tylko spojrzymy, co oni robią dobrze i postaramy się to samo zrobić dobrze w Poznaniu. To właśnie jest to budowanie społeczności, organizowanie e, wystaw lokalnych, współpraca z jakimiś vintage marketami, e, zapraszanie D J-ów, żeby troszkę pograli sobie, e, czy dzień, czy, czy wieczorami. E, I to kreuje tą, tą przestrzeń przyjazną dla tej lokalnej społeczności.
Specyfika gości, która nas odwiedza w Kaferdamie przy zamku, jest nieco inna niż na Grobli, bo mamy tutaj faktycznie dużo więcej turystów, mamy bardzo dużo osób, które po prostu przechodzą tędy, bo jest węzeł komunikacyjny opodal, ale nadal mamy sporą ilość gości, którzy w okolicy pracują, studiują czy mieszkają też. Najbardziej lubimy w Kaferdamie przy zamku faktycznie światło, bo jesteśmy przeszkleni z trzech stron, jest tutaj jasno i naprawdę jest zupełnie inaczej niż na Grobli, mimo że Grobla też jest urokliwa, jeśli chodzi o ekspozycję na światło.
Tak, światło ja bym dodał tutaj też przestrzeń, która nas otacza, nie? Bo można naprawdę wyjść z tą kawką, nie oddalić się za daleko od kawiarni, być w jej otoczeniu, a cały czas sobie korzystać, usiąść na ławeczce, można zjeść nawet na zewnątrz.
Nie wiem jak wy, ale ja uważam metamorfozę tego zamkowego dziedzińca za naprawdę wspaniałą. Uzyskaliśmy dzięki niej cudowne miejsce, zielone, przyjazne, otwarte, dostępne, z fantastyczną kawiarnią, wypełnione ludźmi. No czego jeszcze więcej chcieć w środku wielkiego miasta? Sprawdźcie sami.